Dożynki to jest również ogromna praca rolników, nie tylko kończą żniwa, ale przede wszystkim w tym roku rolnicy zrobili moim zdaniem ogromny, ponieśli ogromny wysiłek, niezwykle dużo serca i zaangażowania w to włożyli. Na pewno nie byłoby tak uroczyście, na pewno nie byłoby tak odświętnie. Oni mieli jeszcze zboża na polu, ale tutaj już cały czas pracowali, żeby dzisiaj te dożynki rzeczywiście były bardzo uroczyste i za to im niezwykle gorąco dziękuję.
My jesteśmy ze wsi. Jesteśmy kołem nowo założonym, od czterech miesięcy dopiero działamy. Bardzo żeśmy się ucieszyły, jak burmistrz zaprosił nas, żebyśmy tutaj się wystawiały.
Takie imprezy są zawsze potrzebne, jak najbardziej.
Integracją ludzi, przychodzą rolnicy, no wszyscy właściwie mieszkańcy.
Integracja społeczeństwa, no i fajna imprezka.
Panie burmistrzu, proszę przyjąć ten bochen chleba z tegorocznych żniw. Jest on oznaką ciężkiej pracy rolników. Niech będzie również oznaką jedności dla wszystkich mieszkańców naszej gminy. Proszę, dzielcie go równo i sprawiedliwie, aby dla wszystkich starczyło.
Bardzo dziękuję za ten bochen chleba i uczynię wszystko, aby nikomu tego chleba nie zabrakło i obiecuję, że będę go dzielił sprawiedliwie. Dziękuję bardzo.
Pogoda dała się we znaki. Na początku była susza, potem jak potrzebowaliśmy tej suszy do tych zbiorów, no to niestety zaczął padać ten deszcz.
Długa, zimna wiosna. Następnie przyszły okres bez opadów, gdzie niekiedy rośliny potrzebowały tego deszczu i obumierały, a następnie, kiedy przyszedł czas zbiorów, Przyszły bardzo duże, obfite deszcze, gdzie te rośliny na pewno parametry troszeczkę spadły, a i zbiór troszeczkę bardziej rozległ się w czasie. Z gminą czujemy się bardzo dobrze, bo często są właśnie organizowane różne szkolenia, różne szkolenia właśnie tam odnośnie środków ochrony roślin, czy właśnie jakieś tam typowe branżowe szkolenia, a działania tutaj gminy często właśnie pomagają rolnikom.
Rolnictwo w gminie Pobiedziska zmienia się tak, jak zmienia się rolnictwo w całym kraju czy w Europie. Rolnicy borykają się z tymi samymi trudnościami, podobnie jak inni w rejonie. Na szczęście nie ubywa ziemi rolniczej tak, jak to dzieje się w niektórych miejscowościach czy rejonach wokół dużych miast. Dlatego, że gmina postanowiła ochronić grunty rolne i to, myślę, jest niezwykle ważne, dlatego że z roku na rok jak gdyby tej ziemi dla upraw jest po prostu coraz mniej. Bardzo dobrze rozwija się na przykład pszczelarstwo w Pobiedziskach, co jest też niezwykle ważne. Coraz więcej ludzi z pszczelarstwa po prostu żyje. Jeśli chodzi o naszą rolę samorządowców, to odpowiednia gospodarka przestrzenna, czyli uchwalanie miejscowych planów i podejmowanie z rozwagą odkrywania nowych terenów dla budownictwa kosztem rolnictwa, tutaj jest no, dla nas niezwykle ważna rola i staramy się ją wypełniać bardzo rozsądnie i merytorycznie.
Oto jest moje korzenie, wyjechali tutaj sto czterdzieści pięć lat temu, moi pra-pradziadkowie. Oni mówili, oni nie wyjechali Polski, oni wyjechali Prusi. I trzymaliśmy naszym korzenie, naszym polskie serce, języki, muzyka, tradycja, kultura jeszcze do dzisiaj. Zaczynamy wszystko do dzisiaj, jeszcze robimy polskie kultura. Tutaj rolnicy, co ma, ma, mają lepsze ciągniki niż my mamy. Mają G D P, mają G P S, mają taki nowy e, ciągniki. Ja, ja, mam, ja, ja też jestem rolnikiem, ale ja mam taki stary ciągnik. Ale tutaj mają ładne kombajny, ładne e, e, ciągniki. Oni mają super, super miejsca tutaj na farmie. Lepsze ziemię, lepsza pogoda, więcej woda mają tutaj. Plon jest dwa razy większy niż my mamy w Teksasie.
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój Maniuszu mego koniczka. Jeszcze nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo mnie chce młoda. Jeszcze nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo mnie chce młoda.
A wy goście nie żałujcie, na czopek jej podarujcie. Złoty mało i dwa mało, tysiąc złotych by się dało. Złoty mało i dwa mało, tysiąc złotych by się dało.